Cześć, witam wszystkich w nowym roku. Dawno mnie nie było. A dziś wpadam do Was z kolejnym moim testem tak zwanym konsumenckim oraz podzielenie się z Wami swoją subiektywną opinią na temat mojego nowego nabytku. A jest nim rzutnik L C D z AliExpress. To jest jakiś hit od nich. Ja na swoim kanale jakiś czas temu robiłem swoją też recenzję we własnym zakresie swojego rzutnika od Philipsa. Macie bodajże dwa filmy, ale już go zdemontowałem, po prostu zamontowałem sobie telewizor. Zostały mi tylko do ukrycia dziury na ścianie po uchwycie. Ale postanowiłem tak dla dzieci jeszcze kupić coś takiego małego. Tym bardziej, że kosztowało to dwieście trzy złote i trzydzieści osiem groszy. A czytając multum, e, testów i komentarzy, normalnie wszyscy są wręcz, powiedzmy, zachwyceni, e, stosunkiem jakości do ceny, czyli to, co dostajemy. Ja się skusiłem, miałem tam jakiś bonik, ogólnie dwieście trzydzieści złotych chcieli, ale jakiś tam wszedł bonik i dwieście trzy złote i dwadzieścia i trzydzieści osiem groszy zapłaciłem. jedenaście dni i dotarł do mnie. Także nie przedłużając tego, otwieramy to i zobaczmy, co dostaliśmy za dwieście złotych na razie. Ok, rzutnik już poza kartonem. Jak widzicie, prezentuje się tak, dosyć minimalistycznie w porównaniu do mojej dłoni. I robi Wam, powiem szczerze, całkiem niezłe wrażenie. Nie wygląda na tanią tandetę. Plastik miły w dotyku. Podstawa chyba jest z metalu, dosyć stabilna. Zakres regulacji tutaj mamy sto osiemdziesiąt stopni, możemy sobie nawet na suficie świetlić obraz. Pokrętło do ręcznej stygula-, e, regulacji ostrości, chociaż też ma możliwość automatycznej. Z tyłu mamy podstawowe wejścia, czyli jedno H D M I, jedno U S B, jeden mini jack, włącznik i tu chyba jest od pilota czujnik. Zaimplementowany jest tutaj Android jedenaście T V bodajże, jeden giga RAM operacyjnego, osiem giga pamięci na aplikację. Yy, co to jeszcze można powiedzieć? Pilocik też fajny, lubię jak strzelają te przyciski. Od razu mówię, że trzeba kupić sobie dwie baterie trzy razy A A, bo nie było w zestawie. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno konstruktorzy wzorowali się na Samsungu Freestyle. Jest to taki też rzutnik od Samsunga. No i mniej więcej identycznie wygląda, może jest, jest troszeczkę krótszy, tylko jest duża zasadnicza różnica między nimi, że ten Freestyle kosztuje trzy tysiące ponad, a ten dwieście złotych. No i tamten Freestyle niby cztery K. Ech, a tutaj mamy najprawdopodobniej siedemset dwadzieścia p, ale mi to w zupełności wystarczy, żeby nawet było tyle. Także nie ma co przedłużać, trzeba go podłączyć, zobaczyć jak to wyjdzie. Aczkolwiek u mnie teraz jest światło dzienne, to na pewno nic nie będzie widać, tym bardziej, że ja będę wyś-, wyświetlał na zwykłej ścianie pomalowanej białą farbą lateksową. Także chyba będziemy czekać na jakiś zmierzch. I podłączamy, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu. Ok, sprzęt podłączony i taki mamy właśnie obraz. Ja już go lekko doregulowałem. Jak widać, warunki nie są idealne do oglądania, aczkolwiek nie jest tak tragicznie jak myślałem. Udało się uzyskać zaskakująco dobrą ostrość.
Słychać szum. To jest przy samym tym rzutniku. pięćdziesiąt decybeli to jest dosyć sporo. Pójdziemy do ekranu. czterdzieści. No i w połowie drogi około czterdzieści. Zobaczymy, jak to będzie miało wpływ podczas puszczania czegokolwiek. Jeszcze ile prądu ciągnie? czterdzieści watów. Całkiem spoko. Także tak to się prezentuje. Jeszcze sprawdźmy, jaką odległość uzyskałem w moim pokoju. No, trzy sześćdziesiąt. Przekątną już zmierzyłem tego obrazu. Wyszła trzy dwadzieścia. To jest około stu dwudziestu cali. I to jest wyświetlane na zwykłej ścianie białej akrylowej. Na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem nieźle. A zanim zaczniecie mnie hejtować, że się rajcuję byle czym, ja tylko mam to cały czas z tyłu głowy, że to jest sprzęt za dwieście złotych. Nie jest to żaden laser cztery K czy coś. I tak to właśnie będę oceniał. Sprzęt za dwieście złotych. Dobra, ja tutaj mam roletę zaciemniającą, zaraz je opuszczę i zobaczymy, czy to coś polepszy. Ok, zrobiłem taki półmrok mniej więcej. Obraz się od razu poprawił. Jak widzicie. Mówię, naprawdę ostrość jest dosyć <laughs> zadowalająca. Lekkie zdziwienie, że przy takiej cenie tego sprzętu można coś takiego uzyskać. Ja tutaj wszystko pokonfiguruję, poustawiam internet, te Netflixy, YouTube, to wszystko, żeby to już hulało, żeby nie tracić czasu. I zajmiemy się oceną subiektywną świetlanego obrazu. Także tak to wygląda przy takich zasłoniętych. A na pewno w dużych, w dużych, w pełnej ciemności będzie na pewno jeszcze lepiej. Także jedziemy dalej. Ok, w międzyczasie, gdy czekamy na nasze egipskie ciemności, jeszcze Wam zrobię szybki przelot przez te nasze menu, które jest tutaj zaimplementowane w naszym rzutniku. Tutaj wiadomo, standard. Wszystkie popularne platformy streamingowe. A jedyne, co Wam chcę powiedzieć, że wchodząc w zakładek, bo tak jest <laughs> przetłumaczone, to są ustawienia. Tutaj. Normalnie mamy tylko te dwie opcje dostępne. Tutaj mamy wejście w nasze aplikacje, tutaj przywrócenie yy, ustawień fabrycznych, a tutaj opcje programistyczne, które trzeba włączyć. To musimy włączyć, jeżeli chcemy cokolwiek z, z U S B na przykład instalować coś nieoficjalnego. A tutaj mamy dodatkowe opcje, które są w każdym urządzeniu takim typu smart z Androidem. Ja nie wiem, dlaczego to jest na początku zablokowane, żeby to nam się odblokowało te dwie, to wchodzimy w o nas. Tu mamy wszystkie informacje, tu naciskamy kilka razy przycisk OK. Jak widzicie, teraz się ten tryb włączył, nie wiem dlaczego on jest zablokowany. Dlaczego, co nam tryb daje, wchodząc w niego.
W ustawienia urządzenia, wyświetlacz i dźwięk i Picture Quality. Tutaj mamy dodatkowe funkcje, które nam pozwolą dostosować po prostu wyświetlany obraz naszych preferencji. Tutaj mamy preinstalowane te tak zwane mody, czyli wchodzimy, standard, cinema, takie. Widzicie, od razu obraz z tyłu się zmienia. Jeszcze nie sprawdziłem, jak to dokładnie wygląda, ale żebyście wiedzieli, że coś takiego jest. Wchodząc tutaj jeszcze jest taka ciekawa opcja, Advanced Settings. Tutaj jak widzicie macie dużo skrótów, które mi <laughs> nic nie mówią, to chyba dla znawców. Tutaj gamma, co nam pozwala jakby trochę podwyższyć jasność tego. Zobaczcie. Tu jest im wyżej dwa cztery i jeden osiem. Widzicie? Nie wiem, na jakiej zasadzie się to działa, czy się podwyższa jasność diody, czy to może, nie wiem, tam systemowo, ale żebyście wiedzieli, że coś takiego jest. Nie wiem do końca, co ta gamma jest, nie wiem, jakaś ekspozycja gamma czy coś. Ponoć coś tam z odcieniami szarości, przenikaniem się kolorów, coś takiego. Że wartość dwa dwa to jest taka standardowa dla monitora P C, z tego co wyczytałem. dwa trzydzieści pięć, czyli coś takiego to jest, powiedzmy, mamy w T V. Z Wikipedii to wyczytałem. Także dla znawców, że to mogą dodatkowo pogrzebać. A jeszcze tutaj, no, audio settings. Też mamy korektor taki. Nie wiem po co korektor, jak to mamy jeden głośniczek bardzo malutki. Chyba że sygnał wypuszczany przez mini jacka jest właśnie tutaj też korygowany przez to. To tak dla wiadomości. I audio mode, że możemy wybrać speakera, możemy po prostu z... włączyć, który pierwszy sygnał jest wysyłany. Tutaj macie ten, wiadomo, głośnik z tego, a tutaj będzie głośniki Bluetooth. To taki. Tutaj jest standard, naprawdę się nie ma czym zachwycać. Jedynie tutaj. Tutaj możecie sobie skalować obraz, ja nie skaluję, bo już mam ustawiony przez korekcję trapezową. Jak tutaj wejdę, to mi się to wykasuje, będę musiał znowu ustawiać. Po prostu możemy zmniejszać lub zwiększać yy, programowo, a nie odsuwając czy przybliżając yy, projektor do ściany, nie? Tutaj tryb projekcji. Tu możemy odwracać, przekręcać obraz, w razie czego na jakiej płaszczyźnie wyświetlamy. I tutaj ta korekcja ja włączyłem na ręczną, bo ta coś automatyczna nie działa. I sobie możemy dostosować wszystkie narożniki, tak żeby było jak najbardziej. Proponuję od razu ustawić jak najlepiej projektor, żeby jak najmniej z tego korzystać, bo wiadomo, że każda taka przesunięcie tego po prostu lekko pogarsza w narożnikach ostrość. No, to by było na tyle. Jeszcze taką ciekawą znalazłem funkcję, funkcję. Przypadłość tego, że tutaj mamy skrót. To jest skrót do aplikacji bodajże, albo nie.
Który był oryginalnie tutaj zainstalowany. Nie. To jest właśnie ten błąd, że tutaj nie wyświetla mi z aplikacji Prime'a. Nie wiem jeszcze, jak to zrobić, będę z tym walczył, żebyście wiedzieli, że Prime z zainstalowanej aplikacji nie działa. Ale jest jeszcze jeden skrót. Musimy wejść w moje aplikacje. I tu jest oryginalny skrót, ten co był już wgrany. Tylko to jest skrót do wersji z internetu, jak widzicie. I tutaj włączam to samo. I tutaj wszystko działa. Tylko powiedzmy jest mniej intuicyjna <laughs> ten.
Na ten wielki budynek za mną pewnie zorientowaliście się, że stoję przy bramie Indii w Bombaju. Of India. Ahead of me lies Przede
Także żebyście wiedzieli, że tutaj coś jest nie tak z Prime'em. Reszta działa dobrze. Także ja to na chwilę wyłączam, poczekam, aż się bardziej ściemni, żeby pokazać pełną głębię, <laughs> powiedzmy, kolorów na platformach takich jak Netflix czy Disney, YouTube. I zaraz wracam. Ok, czekamy dalej, to jeszcze postanowiłem Wam pokazać coś puszczone przez H D M I. Ja nie mam żadnej konsoli jakiejś PlayStation czy Xboxa, bo jestem dziecko raczej lat osiemdziesiątych, dziecko czarno-białe, się wychowałem na Atari. Dlatego kiedyś sobie kupiłem konsolkę retro, żeby poczuć się jak dziecko i ją właśnie podłączyłem. Normalnie przez H D M I wchodzę, cyk. Tutaj nam pokazuje, że jest tysiąc osiemdziesiąt p. Zobaczymy, czy ma tak zwanego input lagu, czy jak to się tam nazywa. Czy da się jakoś normalnie grać. To jest akurat y, emulator P S X-a, no i znana gra Gran Turismo. Na szybko cokolwiek, pierwsze lepsze włączam. Tylko sobie kolor zmienię na mój ulubiony, czyli żółty. To dla tych, którzy by chcieli wykorzystać na przykład do grania ten projektorek. Może się przyda. Aczkolwiek może to nie jest zbyt reprezentatywny przykład ta gra, ale po prostu moje dzieciństwo. No responsywność jest całkiem niezła, da się grać. Nie, że nacisnę ją dopiero jedzie. Nie jest chyba źle. Aczkolwiek nie jestem ekspertem w tym. Ale już widać, refleks to nie ten, co kiedyś. <laughs> Dobra. Da się grać.
To na przykład w ciemnym pokoju na pewno będzie dużo lepiej, bo tutaj ciągle mi jeszcze pada po prawej stronie, widzicie, światło. I pamiętajmy cały czas, że to jest sprzęt za dwieście złotych. To jest normalnie jakiś kosmos. Przy takiej cenie coś takiego uzyskać. Dobra, starczy tego. I jeszcze tylko jedna funkcja Wam pokażę. Na pewno się przyda, czyli przekazywanie obrazu z telefonu na ech, właśnie ten rzutnik. To musimy zrobić coś takiego. Wejść w moje aplikacje. Postawić sobie na przykład to, bo ja używam z Androida, ale AirPlay, czy jakoś tam też jest dla O S-ów taka aplikacja. Coś takiego się nam pokazuje. Bierzemy telefon. Szukamy funkcji, różnie się nazywa. Ja tutaj mam starą siódemkę, S siedem Samsung, wam pokażę. I u mnie to będzie mm, Smart View. Cyk. Czekaj momencik. O, Smart View. Tutaj nam musi się w tej pokazać. O, jest projektor. Cyk. W projektorze akceptujemy. I mamy. Żeby sobie cokolwiek puścić. Także jak widzicie, mamy klonowanie obrazu. YouTube'a normalnie na pełen ekran. Także to śmiga też całkiem nieźle. Tylko muszę ostrzec Was, że głos jest lekko przesterowany, znaczy jest trochę impuklacie z głosem, jakby coś chcieli usłychać. Jednak ta komunikacja Wi-Fi robi swoje. Ale jako ciekawostka, że też działa. Dobra. Jedziemy dalej z tym testem. Ok, mamy już ciemności, czyli najlepsze warunki dla takich sprzętów, a tym bardziej za takie pieniądze. Teraz gaszę światło i puścimy jakieś sampli trochę na początek z YouTube'a. Światło off. I bierzemy po kolei. Jakość wyświetlanego yy, obrazu to jest dwa K. O, widzę, że tutaj więcej nie mogę ustawić, zobaczcie. dwa tysiące sto sześćdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach. Naprawdę <laughs> obraz robi wrażenie. Jeszcze coś krótkiego, żeby to nie było za długie. Teraz więcej czerni będzie.
Nie no, dźwięku tutaj dobrego nie uświadczymy, ale jakość obrazu to powinna, powinna wszystkich zadowolić. Tak zwanych ekonomicznych użytkowników projektorów. Nie wiem, jakim cudem udało się uzyskać w tak tanim urządzeniu taką jakość. Ale warunki muszą być spełnione do tego. Czyli absolutna ciemność najlepiej. I pamiętajmy, że jest to wyświetlane na zwykłej ścianie. Pewnie na jakimś ekranie projekcyjnym. Jakieś płótnie specjalne na pewno by była jeszcze lepsza jakość. Ok, wystarczy tego. Teraz przejdziemy do na przykład Disneya. Ok, mamy Disneya, tu ustawiłem bajki, bo w sumie po to jest. <laughs> Po to został zakupiony. Pierwszą lepszą. Ok, spróbujemy coś innego.
A, zaraz mi lżej na duszy.
Przewiniemy to trochę na coś jaśniejszego.
Jak się macie?
Nową.
Ups! Nie to. Dobra, wyjdźmy jeszcze może jakiś film. No tutaj końcówka Indiana Jonesa.
Grobowiec Archimedesa.
Nie wiem, czy ten telefon odda jakość tego, ale musi wystarczyć. No dobra, przejdźmy teraz może jeszcze do Netflixa i to powinno chyba wystarczyć. Dobra, tutaj mamy trochę materiału z Netflixa. Dobra, niech będzie to.
Popatrz na mnie, popatrz. Pamiętasz, co ci obiecałem? Tak.
Dobra. Jak widać, da się to obejrzeć i to całkiem nieźle. Jakość właśnie jeszcze materiału też ma duże znaczenie. Dobra. Myślę, że tyle wystarczy, nie chcę, żeby tego wydłużać.
Ale jestem głodny. A mogłem go zjeść.
No dobra, kochani, już dziesięć minut nic nie próbowało nas zeżreć, więc rozwijamy obóz. Babcie i tak wybiorą miejsce do spania.
No dobra, starczy chyba.
Cidzia i Ciapek stoicie na straży.
Zróbmy jakieś podsumowanie.
Uga i ja szukamy
Okej, czy przyszedł czas na jakieś szybkie podsumowanie <clears throat> tego naszego mini projektorka. Jak dla mnie to naprawdę jestem w szoku, że to za takie pieniądze można było uzyskać takie efekty. No plus na pewno jakość obrazu, w ogóle możliwość jego korekcji, ten keystone, w ogóle pomniejszanie, powiększanie. No mnogo jest tam. Można podkreślać z każdej perspektywy, i do góry, i na dół, i na boki. Co tu jeszcze? No jego mobilność jest malutki, powiedzmy energooszczędny, bo czterdzieści watów to nie jest dużo. Wszystko w nim działa, co powinno być, ten Miracast, H D M I, płynność w ogóle. Nie jest może jakiś demon prędkości w działaniu tego systemu operacyjnego, ale jakichś lagów nie było, nie powinno nam to przeszkadzać. I cały czas trzeba uważać, pamiętać, że to jest sprzęt za dwieście złotych, nie za dwa tysiące, tylko za dwieście. A z minusu to na pewno dźwięk jest słaby, płaski, ale nie ma się czego spodziewać po takim głośniczku. Na pewno to rozbiorę i zobaczę, bo ja tak lubię zajrzeć, co jest w środku. Na pewno dźwięk, tutaj trzeba już pomyśleć o jakimś głośniczku Bluetooth i na pewno będzie dużo lepszy efekt. No hałas, na początku jak włączymy bez żadnego filmu czy coś, to go słyszymy, ale później jak zaczniemy oglądać, to już to nam tak nie przeszkadza. Aczkolwiek jaki ten lekki szum jest. Co tu jeszcze z minusów? No nie wiem, kurde, nie chcę nic na siłę wymyślać, bo to na razie pierwsze takie moje te yy, pierwsze kroki z tym. To akurat będą chyba dzieci oglądały same bajki, bo akurat ja nie mam tutaj możliwości, żeby sobie puścić jakiś film. Po prostu zamieniłem mój stary ten na telewizor. A, i co by tu jeszcze powiedzieć? No i trzeba pamiętać, że ja to po prostu wyświetlałem na gołej ścianie, nie? A teraz mi się niedawno <laughs> wyświetliło w proponowanych, jest taki, yy, taka tkanina na ekrany, którą zamówiłem. Na pewno będziemy testować ją, która ma poprawić jakość wyświetlanego yy, obrazu. Czyli tak, yy, lepszy ekran projekcyjny, sprawdzimy to z AliExpress i na pewno coś z głośnością. Czyli jakiś byle jaki głośnik albo jakiś sprzęt, który mamy z Bluetoothem. I mamy naprawdę fajne, małe kino w wersji ekonomicznej, bardzo ekonomicznej. No cena powala i jakość. No dobra, ja już się będę nudził. Kończę to na dziś i zapraszam do kolejnego filmu. Spróbujemy to jakoś zupgrade'ować. Czyli poprzez ten ekran projekcyjny i trochę dołożymy po prostu watów mocy <laughs> na muzykę. Także cześć, na